Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Pani prezes po śniadanku, po kosteczce, po sikundo i teraz nie można z nią nic wynegocjować, bo odjechała. Ale za to mamy najbezpieczniejsze buty, swoją drogą, które trzeba pochować. Makarena. Zobaczcie, jakiego słodziaka następnego zrobiłam na kaweczkę poranną. Kurczę, w tym świetle tak nie bardzo widać, ale w każdym bądź razie, o, jest Matyldzia, jest kokolinka i piękny motyw kwiatowy. No i oczywiście kawusia. A ja odruchowo zapomniałam i zrobiłam sobie w szklanicy. Także taki ze mnie tester. Tam, taram, tararararam. Jakbym wam coś pokazała, to byście powiedzieli, że mi walnęło na głowę. Ale zaraz wam pokażę, bo testuję rzeczy do ścianki, wiecie, bożonarodzeniowej. Jezu, krzesła muszę wymienić. Dziewczyny, dałam tyle siana za te krzesła. Mają ze 3 lata i wszystkie... 3 lata? No nie więcej. I wszystkie jak Żyd po pustym sklepie się telepią. O, latają. Nie można... No to już jest w ogóle jakieś połamane. Ja pierdzielę, to wiecie co miałam wcześniej zwykłe, a te są takie obrotowe. No wygodne są te krzesła. Były, bo teraz to już wiecie. O nie, jeszcze czyjś budzik. Dobra, wyłącz. Ale powiem wam szczerze, że to, co się z nimi porobiło na przełomie czasu, tych 3 lat, no to jest jakiś dramat. A naprawdę były bardzo drogie. Ja jeszcze tak w sumie to byłam przeciwna, żeby je kupić, a mój mąż się tak napalił i... No i wychodzi znowu jak zwykle, że miałam rację. Ach, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Idę zaraz puścić alpasie. Tada! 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 Może będzie miniaturka. Sprawdzimy, jak będzie taka miniaturka w tym, to znaczy się, że YouTube zrobił. Ale zawsze mogę kogoś tym... Laska! Taka prawdziwa. Do podpierania się. No, testuję, ile mi to wytrzyma. Mam jeszcze taką dużą, dużą, wielką bombkę. Bo jak wiecie, chcę robić ściankę.
Uuu. No ona jest nie do końca nadmuchana, wiecie, to tak ten. Ale położyłam to na razie tutaj, żeby zobaczyć, ile mi to wytrzyma. Jeszcze coś dzwoni? Jak to jest, że ten mój mąż ma 55 tysięcy budzików ponastawione, a nigdy nie wstaje na ten budzik? Gdzie to jest? Co tu dzwoni? Zegarek mu teraz dzwoni. Boże, Boże, Boże. Boże, Boże, Boże. Ale się wczoraj zjeżyłam. W zasadzie wczoraj i dzisiaj. Wyobraźcie sobie, że dodałam 3 TikToki i wszystkie 3 zostały mi usunięte pod rząd. Ja jeszcze nigdy w życiu nie miałam takiej sytuacji. Było za naruszenie zasad społeczności. A tam była tylko Matylda. Na dwóch. I oczywiście te dwa latają na Instagramie, latają na Facebooku. A TikTokowi przeszkadzało. Ja nie wiem, to wiecie co, to jest platforma, która najlepiej się rozwija, najlepiej rośnie. No nigdzie nie ma takich zasięgów jak na TikToku, ale to jest takie, powiem wam, uzależnienie się od Chinoli, że matko jedyna, naprawdę. Ja już tak staram się, wiecie, przeprosiłam się z Facebookiem, bo ja długo nic, znaczy ja w ogóle całe życie nie mam swojego Facebooka, mam tylko firmowy, no i wrzucam tam jakieś, wiecie, no firmowe sprawy. No ale tak już ostatnio to tak w ogóle, no jakoś tak zapominałam o tym Facebooku, tak go traktowałam po macoszemu. Ale teraz zaczęłam z powrotem tam wrzucać rzeczy, bo powiem wam, że ja taki zrobiłam trochę błąd, że się bardzo uzależniałam od TikToka w pewnym momencie i powiem wam, że naprawiam to teraz, w zasadzie tam dodaję najmniej, bo dla mnie to jest najgorsze medium, jakie w ogóle może być. I chciałam się odwołać. Jezu, jak to ładnie pachnie. Słodkie, ale ładne. I chciałam się odwołać, słuchajcie, i tam nawet nie ma możliwości odwołania się. Także powiedziała, co wiedziała. Idę puścić Andusię, zanim z powrotem zacznie padać. Cały długi weekend nam padało. Dzisiaj jest dopiero pierwszy dzień, gdzie teoretycznie nie pada. I idę pić kawę, idę do mojej pracowni na Bocianie Gniazdo. Bo jak zwykle mam tyle rzeczy do zrobienia, że hu, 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 a jutro do pracy. No cóż. No co? Co tak podskakujesz?
Ojej, co Alwu? Oj, klakson jest, wszyscy jesteście, prawda? Co moje dziubelki zaspane. No już was wypuszczam, już. Bardzo proszę, wychodzimy. Proszę. I szafirek na końcu. Czyli wszyscy są. Tu cię mam na gorącym uczynku, ty podjadaczu jeden. A żeś już nawyciągał tego siana. No i klakson, ty to jesteś stary cwaniak, nie? A jak? Ale zimno dzisiaj jest, naprawdę jest mroźne, takie arktyczne, bym powiedziała, powietrze. Do wsi wungiel przywieźli. Zobaczcie na Tośkę, ona jest cała brudna. Dzisiaj już i tak wygląda lepiej. Wczoraj jak przyszła, to normalnie mówię, no nie. Komuś węgiel przywieźli i Tośka była pomagać wrzucać. No bo jak to inaczej? Brudasińska Tosica. No. Pięknie wyglądasz, no po prostu elegancko. Taka jesteś moja gwiazda. O Jezu. O Jezu, Tośka. No nie, no cud, miód, malina. Kurde. Patrzcie, ile mam do składania, a tak mi się już nie chce. Ale to nic, wiecie, że jak się ma jakieś rzeczy do roboty, to się robi wszystko inne niż to, co się powinno robić. Ale tak sobie pomyślałam, że... Czekajcie, bo to nie tu odkładam. To się psiknę. O, jak pięknie pachnie. Słuchajcie, dziewczyny, patrzajcie. Ta, po i to. Słuchajcie, jak jest promka, to bierzcie w ciemno. Znaczy ogólnie też Wam to polecam i bez promki. To jest na noc. To się nie nadaje na dzień, bo to jest to z dualną witaminą C, 15% dualna witamina C. Pięknie mi to rozjaśniło tutaj przebarwienia po Turcji. Nigdy w życiu nie miałam przebarwień, a tym razem po Turcji tutaj się, tu, w tym miejscu się nabawiłam. Także to na noc, to i to na noc na przykład. A to jest serum na dzień. Ja to używam w takiej kompilacji. To zawsze używam na dzień. Natomiast często to, to i To na noc. Albo to i to. Tylko że problem z tym, to są bardzo dobre. Ja je Wam polecam zawsze. To jest po prostu moje chyba najlepsze odkrycie. Ale ta cena po prostu zabija. Dlatego tak oszczędzam bardzo, albo zawsze jak kupuję tego, to kupuję setkę, bo wtedy wychodzi najtaniej, to największe opakowanie. No krem jak krem, 50 to tak wiecie. Ale to jest petarda. Ja to uwielbiam od lat. Renutriv Estée Lauder bardzo, bardzo lubię. I tak samo właśnie ten Adventure Night Repair to jest serum ponadczasowe. I to jest, dziewczyny, serum, po którym faktycznie widać, że wasza buzia wygląda inaczej. To nie jest żadna ściema. Po nim naprawdę widać, że wasza cera wygląda inaczej. Ale z takich właśnie to jest też mega. Tak lubię ten zestaw. To właśnie rozświetlające serum i ten krem barierowo nawilżająco kojący też jest bardzo dobry. To on jest naprawdę tak mega fajny ten krem, że ja właśnie go na zmianę stosuję z tym. Jeden dzień ten, drugi dzień ten, jeden dzień ten, drugi dzień ten. A ten lubię bardzo właśnie. Znaczy dzień, tamto na noc, to na dzień. A to w ogóle lubię i wieczorem, i rano, i któreś to już, Jezu, chyba z piąta buteleczka tego. Bardzo lubię to serum. A teraz idę składać pranie, bo za chwilę to mnie coś trafi. Że pranie się samo nie chce poskładać. A no nie chce, no i trzeba póki co to zrobić, no. Nie ma lekko, no nie ma. Moje drogie dziewczyny, pięknie Wam dziękuję za dzisiaj. Ja tutaj, jak widzicie, dalej rządzę w swoim królestwie. Patrzcie, jakie mam... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu mam kalendarz adwentowy małej księżniczki i on będzie z pięknymi takimi woreczkami w takiej scenerii, bądź z domkami. To już będzie do wyboru. Będzie można ekologiczny taki przepiękny kalendarz adwentowy kupić. Proszę bardzo. Albo to jest jeszcze taki cały złoty. Jego jeszcze muszę chyba troszeczkę poprawić, ale jest też taka druga wersja. Także jak najbardziej. I moi drodzy, jest jeszcze wersja dla chłopców. Kalendarz adwentowy superbohatera.
A teraz na koniec, moje drogie dziewczyny, zanim pogaszę tu światła i pójdę na dół, mam do Was pytanie. Jak Wam się podoba taka torba? I powiedzcie mi z daleka, co Wy tu widzicie na tej torbie? To jest takie badanie optyczno-okulistyczne. Proszę o szczere odpowiedzi, ponieważ ta torba jest owiana kontrowersjami. Tyle w temacie. Dziękuję bardzo. A tak serio, do jutra. Cześć. Pa!